Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Anarchii, gdzie będziemy trapować. Przepraszam was, że nie mam skina nadal. I swoją drogą to mam całego anarchicznego seta i dwadzieścia cztery tysiące na koncie, ale to dlatego wszystko, że sprzedałem kamienie kowalskie. No i dużo awczyłem. Jak widzicie na górze ekran, że moja ranga wygasa za jeden dzień. Trochę ponad. Ja nie będę trapował w najlepszych itemach, bo nie chcę ich stracić, bo jak stracę, to ciężko będzie je odrobić. Więc nie wiem, tylko sobie kupię jakiś złote jajka jakieś. Kupię sobie jakiś mieczyk z rynku. Dobra, kupię sobie ten, ten ostrość trzy. Miecz, jeszcze sprzedam diamenty i żelazo. Teraz tepam się na homa. Mam generalnie już przygotowane to, co mam pisać na czacie. No, oczywiście to kto chce itemy T P A, mój nick, no i że nagrywam odcinek. Tylko sobie skopię dirta, bo zapomniałem jakiekolwiek bloki wziąć. Swoją drogą już, jak widzicie, no mam dwadzieścia osiem serc, a powinienem mieć trzydzieści. Raczej sobie myślicie, tym bardziej się mnie stać. No nie dokupiłem sobie na jeszcze tych serc, a zginąłem jeszcze. Jakiś typ diamentowy się do mnie tepnął, kiedy ja byłem bez itemów, no i mnie zabił. Też jestem ciekawy, czy aby na pewno tu, gdzie chcę trapować, jest... Yy, nie ma wody w zasadzie, bo słabo będzie, jak się okaże, że ktoś, kto się do mnie tepnął, normalnie się może yy, z tej sytuacji wyjść. Nie będę budował jakiegoś skomplikowanego trapa, tylko takie coś. Ta jeszcze dirta wezmę.
Ciekawe, czy ktoś się będzie chciał do mnie tepać. Chociaż to, że mój nick będzie się wyświetlał na taki kolor, jak taranga jajo, taki złoty. Będzie tak się wyświetlał mój nick, więc to będzie może skupiać uwagę graczy. Mam przynajmniej taką nadzieję, że ktoś się będzie do mnie tepał. Bo często się tepają też po prostu Steve'ki, które zaczęły grę, ale nie mają do końca, nie wiedzą jak zacząć. I po prostu się tepają i tracą serca. I tutaj przygotowałem y, to, co będę wysyłał na czacie. Y, no coś takiego. No i już wysłałem tutaj jedno. I całość będzie polegać na tym, że po prostu zaakceptuję kogoś tam i zamknę go. W zas- o, dobrze. Jest już pierwsza osoba. Um, dobra. Mam nadzieję, że to Steve'ek. Jakiś. Na razie, kurde. Ludzie się naprawdę chcą do mnie tepać. Dobra, no już ta osoba się do mnie nie tepnie, na pewno. Poczekajcie. Jednak tej osoby, która tam wysłała jeszcze jedną prośbę, nie będę na razie do siebie tepać. Tylko jeszcze wezmę trochę dirta, bo inaczej trochę zrobię tego trapa, bo tak, żeby było mi trochę wygodniej. Tutaj będę akceptował graczy, a po prostu tutaj będę kładł ten blok. O matko, spadł. No dobra, trudno. To ten sobie wezmę. Zobaczę jeszcze, czy dobrze będzie się hitać. No, jest ok. To wysyłam na czat. To, kurde, nie mogę takiej samej wiadomości. To sobie napiszę po prostu coś takiego i teraz coś. Wiadomość musi się różnić od tej, co wysyłałeś ostatnio. To nie będzie coś takiego i jeszcze dodam tu kropkę.
Teraz sobie już tutaj przypiszę spokojnie. I czekam, mam nadzieję, że ktoś się do mnie tepnie. Też wydaje mi się, że to jest bardzo możliwy scenariusz, że po prostu ta osoba mnie zabije, jak ktoś się tepnie. Dobra, nikt się nie tepa. Dobra, wysłałem kolejną. Kurde no. Ktoś się do mnie tepał, czy nie? Nie wiem, no nikt się do mnie nie tepał, kurde, szkoda. Mógłbym zaakceptować tę osobę wcześniej, to chociaż bym kogoś zaczął bić. O, dobra. Ktoś się tepa. Teraz proszę, żeby to nie był nikt jakiś mocny, bo ja chcę bardziej tak zarobić troszeczkę. Dobra, Steve'ek. O kurde. Jest. Zabiłem go, ale ja sam też zginę. Trudno. Ale mam jedno serce więcej. Nie wiem, czy to tak działa, że po śmierci nie traci się itemów, no chyba że ktoś cię zabije, ale tak z wysokości tak traci, chociaż on mnie też hitnął, więc nie wiem. Kurde. No dobrze, jest serce jedno, czyli no nie wiem, ile chodzi serce teraz. Tak coś około czterystu dolarów na plus, no czterysta trzydzieści teraz najtańsze.
Nie mogę się doczekać w ogóle kolejnego eventu i też normalnie to bym zakupił pewnie rangę G V I P, tylko domyślam się, że na Dzień Dziecka będzie następny event i tam będzie jakaś ranga eventowa i po prostu ją kupię. Chociaż jeszcze zobaczę, może nic nie będę kupował tym razem. Możliwe też, że pakiet bogacza jakiś z... kupię i zrobię opening. Dobra. No, dobra, kupię takie coś. Um, ale gość miał bloki do budowania się. I to był właśnie problem największy z tego wszystkiego. Bo jak zobaczyłem Steve'ka, to mi ulżyło. Chociaż też dużo Steve'ków wysyła wiadomości, żeby się do nie, dotepać do niego. Aha, jeszcze tutaj są itemy, no nic ciekawego tu nie było. Może bym skoczył po ten mieczyk, chociaż nie chcę tracić czasu też. Kurde. No kupię ten... Nie, chociaż skita wezmę kill off. To od razu wezmę sobie mięsko w drugą łapę. Dobra, nie złapałem tych bloków, ale to nieistotne. O, dobra, mam pom- pomysł teraz, żeby trochę lepszy był mimo wszystko ten trap. I tutaj nikt już nie będzie mógł yy, ten się podbudować. Jak widzicie, blokuję tutaj skok to. I teraz klasyczny. O, plus jeszcze mi zabójstwo naliczyło, ale nie naliczyło mi śmierci. Dziwne trochę. Teraz ta wiadomość. Oczywiście wysyłam. Boję się też, że będzie się tepał ten sam i nie będę miał nic z tego. Dobra. No, to jest chyba ten sam. Tak, to jest na pewno ten sam. Nie, nie akceptuję go.
Bo tam jakiś odstęp czasowy musi być pomiędzy zabójstwem tego samego gracza, żeby było przyznane. A on pewnie chce mnie zabić, nie wiem, może w diaksowym secie zobaczy, jak, jak ja byłem mocny po prostu i w diaksowym secie. No teraz to może będzie e, wysyłał prośbę o teleportację cały czas. Chociaż może nawet anarchiczny to jest jakiś typek. Strasznie szybko ten czat leci. No nikt się nie tepa. Może pominąłem jakąś prośbę o teleportację w tym czasie, gdy pisałem i patrzyłem się ten na to, co piszę. Nie ma, to potem zobaczę, jak będę oglądał to nagranie. Wiadomość musi się różnić od tej, co wysłałem ostatnio. No dobra. Raczej nikt się nie będzie już tepał. Tepało się kilka osób, zaakceptowałem pierwszą, ale ona anulowała teleportację. Pewnie się przestraszyła. Potem jakiś typ się tepał, ale już go nie akceptowałem, tylko takie... Poczekajcie, kto tu się tepał? A, to jest ten sam ciągle. To nie, to jest... Jego nie tepam. Oj, długa może jeszcze być ta wiadomość.
No kurde, no nie będę was zanudzał teraz tym, jak się nikt nie tepa. Trudno, no to jest taki trap. No jest... Jest okej. W miarę. I po prostu będę go sobie używał, jak będę tepał graczy do siebie. No już na swojej skórze się przekonałem, że na pewno nie ma tego wody pod tym. I co teraz? No nie wiem, pójdę na spawna. I co? Yy, ten mam pomysł, bedrock za trzysta koła, jeśli dobrze widzę. Jakaś kosa. Dobra. Teraz klucze już tutaj pominę do skrzyni jawk, bo tych do skrzyni jawk jest bardzo dużo. Rzadki jakiś za pięćset, no, no ja nie chcę takiego rzadkiego. Nic przydatnego nie wyleci z niego. Do piekielnej za pięć tysięcy ponad. Tutaj najtańszy. Do skrzyni z petami. No to jest chyba jedyny na rynku do piekielnej. Jeszcze zobaczę do anarchicznej. No kurde, nie stać mnie do anarchicznej skrzyni. Na klucz. Yy, nie wiem, czy kupować do epickiej. No dobra. Średnio dzisiaj był ciekawy ten odcinek. Nic się zbyt nie zadziało. Więc kupię, kupię. Kupuję. No dobra, kupiłem. Mam nadzieję, że odda. Teraz obstawiajcie też w komentarzach, co dropnie oczywiście. Takie rzeczy mogą dropnąć. No, najbardziej bym nie chciał ośmiu refów, to wiadomo. No, cztery koła nie byłoby źle, ale bym się w pełni nie odrobił. No, oczywiście jakaś anarchiczna rzecz. Najlepiej to y, oczywiście hełm chciałbym. Albo dwa epickie klucze też bym się nie obraził. No, wiadomo, najbardziej jeszcze z, z tych, co mogę trafić oczywiście wymieniam, bo tak najbardziej to bym chciał bedrock. Jeszcze słabo będzie trzy zmianki, dwa chorusy.
szesnaście fajerwerek też nie będzie zbyt dobrze. Te serca też nieciekawe. Ale dobra, nie ma co. Obstawiajcie, macie, jeszcze odliczam do trzech, że macie czas taki na obstawienie. trzy, dwa, jeden. No dobra. I bez animacji. Dobra, to za animacją. Proszę, żeby coś ciekawego dropło. Był bedrock w animacji? O matko boska. No, szkoda. Niedaleko było od hełmu. No, zobaczę teraz, ile te zmianki chodzą na rynku. Y, teraz przydatne. No tutaj to jakiś scam jest. Bo bez y, tekstur an- anarchicznych właśnie y, zmianka to jest niebieski barwnik. Nawet tego nie patrzę, bo w sumie mam tekstury te. Y, najtańsza. trzysta pięćdziesiąt. No dobra. To ja będę... Kurde, chociaż wystawiać? Czy może spróbować zaczarować miecz? Chociaż siedemnaście procent chyba mam, no to raczej myślę, że nic lepszego nie dropnie. Ale wezmę już to sobie. To schowam mimo wszystko do chesta, chociaż to mi się nie przyda. I w ogóle muszę jakieś lepsze kół kupić, jakoś jakieś, nie wiem, refy, koksy, totemy, cokolwiek, żeby jakoś zapełnić to eku jakimiś przydatnymi itemami. Dobra, wystawię. Dobra, za tyle wystawię. Wszystkie za prawie czterysta. No, tysiąc z tego będzie, ale no nic, kurde. Straciłem sporo, dobra, już ludzie kupują. Szkoda, szkoda, naprawdę szkoda. Kurde, teraz mnie kusi też, żeby kupić drugi klucz. Po prostu, żeby się jakoś odrobić. A już chyba sobie podaruję.
No kurde, bo patrzeć na drop. Tak. Oczywiście tutaj. Co jest? Na trzy zmianki jest mniejsza szansa niż na anarchiczne itemy. To akurat dziwne. Ale dobra. E, no nie mam nawet dwudziestu koła teraz. Ja idę na strefę A F K. No i... A dobra, w drugą stronę. I kończę odcinek już. Naprawdę, no dzisiaj odcinek totalnie nic nie oddał. Nic nie zarobiłem prawie. Oprócz tego serca jednego. No, jeszcze i tak będę kupował jedno. No serio. No mogło być lepiej, szkoda. Ale ja żegnam się z wami. No i cześć i do następnego odcinka.